Ciemną nocą, kiedyś tam dawno temu od z dala, od swoich bliskich, od rodziny za górami, za lasami, a właściwie w górach, wieczorami siadałem i po pracy, już po nagrywaniu gdzieś tam czegoś czytałem, właśnie książki. Między innymi pierwszy i jedyny Stanit. Cześć, witajcie, jestem Wojtek o historię i przygody pułkownika komisarza Ibrama Gaunta, a Arek zasponsorował, Arek, ten agent 007, czy 001 właściwie, zasponsorował o pierwszym i jedynym stanit. Dawid tam zebrał informacje, tylko Dawid też również zastrzega się, że, że nie czytał książek, więc zebrał tylko informacje o, o tym... O tym Eee, regimencie. Tak więc lećmy z tematem. Będzie na początek trochę informacji i cytat. Skoro imperator czuwa, my też musimy. Powiedział pułkownik komisarz Ibram Gaunt. Regiment Astra Militarum, popularnie nazywany pierwszym i jedynym oraz duchami Gaunta, a oficjalnie znany jako Pierwszy Regiment Tanit, został zrekrutowany z populacji świata granicznego Tanit w sektorze światów Sabat. Regiment był zaangażowany w walkę o odebranie Światów Sabat siłą chaosu w trakcie krucjaty o Sabat. Duchy Gaunta to nazwa nieoficjalna, związana z nazwiskiem prowadzącego go do walki oficerem dowodzącym, pułkownikiem, komisarzem i bramem Gauntem. Duchy w tej nazwie e, odnosi się najprawdopodobniej do faktu zniszczenia Tanit, jedynego prawdziwego domu gwardzistów z pierwszego regimentu oraz kilku innych faktów, Właśnie na jego temat. Kto nie wie, niech zacznie książki czytać, prawda? W wyniku poniesionych w walkach z oraz braku możliwości uzupełniania ich przy pomocy pobratymców, żołnierzy Stanit, jego szeregi, szeregi zostały uzupełnione żołnierzami ze świata roju Vergast, którzy również uważali się za duchy z powodu wcześniejszego zniszczenia ich rodzinnego gniazda. Co jak mówię, gniazda miasta? Co więcej, sam pierwszy regiment specjalizował się w misjach infiltracyjnych i rekonesansowych, co właśnie już tłumaczy. A również ich nazwę, że to są duchy. Pokryty lasami świat Tanit został zniszczony na krótko po stworzeniu trzech pierwszych regimentów, w całości złożonych z mieszkańców planety. Jedynymi ocalałymi z tej katastrofy był pierwszy regiment, którego gwardziści byli przeszkoleni w sztuce przetrwania w dziczy. Przeznaczeniem pierwszego była bowiem służba w charakterze znakomicie przeszkolonego i dobrze wyposażonego regimentu piechoty lekkiej. Gwardziści pierwszego i jedynego Stanit noszą charakterystyczne płaszcze moro i są zdani głównie z dwóch swoich specjalizacji: misji zwiadowczych i infiltracyjnych. Oprócz standardowego ekwipunku, każdy z jego gwardzistów jest dodatkowo uzbrojony w prosty srebrny nóż, unikatowy dla tego regimentu. Pomimo swoich ograniczonych rozmiarów, pierwszy i jedyny Stanit był siłą kluczową w wielu starciach w trakcie krucjaty światów Sabat. Sama postać Prowadzącego regiment pułkownika komisarza była inspirująca i podnosiła morale, a dzięki otwartemu kontaktowi z populacjami wyzwalanych światów, na których aktywnie prowadzili dalszą rekrutację, sprawiała, że reputacja pierwszego i jedynego rosła wraz z każdym zwycięstwem. Jeśli faktycznie gwardię imperialną uznać za młod imperatora, to słynny regiment duchów Ganta jest na tym tle bardziej skalpelem, małym, precyzyjnym, śmiertelnie niebezpiecznym narzędziem. Jego powstanie zbiegło się w czasie z katastrofą, jaka spotkała Tanit. Ten jeden mały regiment prowadzony przez Ibrama Gaunta to jedyni ludzie, którzy zachowali żywe wspomnienia o swoim domu. Jako regiment, wysoce wyspecjalizowany w operacjach specjalnych, pierwszy i jedyny Stanit kieruje się podręcznikowym podejściem do taktyki małych oddziałów, znakomitym dowództwem, dokładnymi trafieniami i celnością oraz niemałymi umiejętnościami infiltracyjnymi. Wszystkie te umiejętności znacznie przyczyniły się do wielu osiągnięć regimentu w trakcie krucjaty oświaty Sabat, która ogromnym wysiłkiem z imieniem imperialnej świętej na ustach odzyskała liczne światy z rąk sił chaosu. Przed wydarzeniami, które doprowadziły do stworzenia pierwszego i jedynego regimentu, pokryty lasami świat tanit eksportował głównie drewno. Na tle niezliczonych planet imperium, planeta ta nie wyróżniała się niczym szczególnym. Pułkownik komisarz Gaunt Przybył do sztabu regimentu na krótko przed uderzeniem katastrofy na ich rodzimą planetę. Na tanit wylądowała uciekająca przed triumfującymi w całym regionie siłami imperium mała flota Sił Chaosu. Stanąwszy przed niemożliwym wyborem stoczenia bitwy ze świeżo przeszkolonymi żołnierzami u boku w obronie ich planety lub ratowania wszystkiego, co wciąż można było ratować Gaunt wybrał odwrót. Jego gwardziści wycofali się idealnie w porę, by z orbity planety obserwować, jak okręty floty chaosu ostatecznie niszczą ich planetę. Pomimo traumy utracenia rodzimego świata, gwardziści Stanit bardzo szybko dołączyli do trwającej wokół nich wojny. Stoczyli krwawe walki na Blackshard, Besefalon, Fortis, Fortis Binary i kilku innych światach w sektorze światów. Sabat na tle innych imperialnych sił za każdym razem wypadali bardzo dobrze, Pomimo niesprzyjających okoliczności, pola bitwy i przerażających przeciwników, ich umiejętności wiele razy zaważyły o odniesieniu przez Imperium Zwycięstwa wyrwanego przeciwnikom w najmniej spodziewanym momencie. Pomimo licznych sukcesów, zachowanie wielu gwardzistów zaskarbiło im nowych rywali w samej Krucjacie, m.in. błękitnokrwistych Wolponów oraz jantyjskich Patrycjuszy. Duchy nie jeden raz stawały przed ciężkimi próbami, udrękami, zagrożeniami zewnętrznymi i wewnętrznymi, ale przetrwały, chcąc służyć Bogu imperatorowi. Znacznie przyczyniły się do tego ich umiejętności infiltracyjne oraz heroizm prowadzących regiment oficerów: pułkownika komisarza Gaunta, pułkownika Kolma Korbeka oraz majora Elima Rowney. Z wielu starć w trakcie krucjaty o światy Sabat. Te stoczone na planecie Menazoid Epsilon oraz Vergast należą do najsłynniejszych. Na Menazoid Epsilon pierwszy i jedyny wplątał się w intrygę renegackiego inkwizytora oraz lorda generała, chcących przejąć władzę nad siłami Krucjaty. Sam regiment uwikłał się również w konflikt z budzącym grozę koszmarem z czasów epoki technologii. Na Vergast pierwszy i jedyny wspomógł lokalne siły w obronie manufaktoriów e, Werwenhajw w wyniku bitwy. Regiment uzupełnił straty żołnierzami strzegącymi do tej pory zrujnowanego roju. W późniejszej fazie kampanii pierwszy i jedyny zasilił szeregi większą ilością zewnętrznych rekrutów, tym razem pochodzących z 81. belladońskiego regimentu zwiadowczego, który poniósł straty uniemożliwiające mu dalsze prowadzenie walk. Z czasem trzy składowe nacje pierwszego i jedynego przerodziły się w jeden spójny regiment. Działający nie pomimo swojej różnorodności, ale właśnie dzięki niej. Na przestrzeni trwania Krucjaty, Tanit kilka razy odgrywał kluczową rolę w udaremnianiu intryg i konspiracji odnoszonych nad sługami chaosu, zwycięstwa oraz przy obronie imperium ludzkości. Walcząc od planety do planety, pierwszy i jedyny stanit zbudował sobie niemałą legendę, wytyczając krwawą drogę służby i poświęceń u boku Krucjaty światów sabat. Na Tanit stworzono trzy regimenty Astra Militarum, pierwszy, drugi i trzeci, <laughs> liczące łącznie około 6 tysięcy gwardzistów oraz kontyngent pojazdów i artylerii. Prawdą jest, ee, iż kiedy Tanit po raz pierwszy w swojej historii otrzymało rozkaz uformowania regimentów dla Astra Militarum, w dziesiątym roku trwania krucjaty oświaty Sabat, jednostki obronne planety miały spore problemy kadrowe. Z tego powodu wśród nowo powołanych gwardzistów można było znaleźć niemal wyłącznie aktywnych i byłych członków milicji oraz zrehabilitowanych znanych milicji kryminalistów. Kiedy pułkownik komisarz dotarł do Tanit, by przejąć nad nimi pieczę, nie był pod wrażeniem oddanych mu pod opiekę oddziałów i określił je jako tłum wychudłych drwali o miękkim głosie. Jego opinia o tych ludziach zmieniła się jednak diametralnie już po pierwszej stoczonej wspólnie walce. Gaunt nie należał do ludzi cierpliwych, w związku z czym, jako jego pierwszym rozkazem dla swoich nowych regimentów, było obsadzenie transportowców mających dołączyć do głównych sił krucjaty. Szczęśliwym zbiegiem okoliczności zdołał w ten sposób oszczędzić wielu dobrych wojaków przed pojawieniem się na orbicie planety floty wojennej Chaosu. Jak później sam przed sobą przyznał, udało mu się w ten sposób uratować 3,5 tysiąca gwardzistów oraz większość ich wojskowego sprzętu. Nie do końca wiadomo, które regimenty zdołały ewakuować się przed zniszczeniem Tanit, ale ocalali gwardziści zostali zreorganizowani w pierwszy regiment, który niedługo po tych wydarzeniach zaczął być nazywany Pierwszym i Jedynym. Jeszcze w czasie pierwszej bitwy regimentu, mającej miejsce na planecie Blackshard, snajper Hlane Larkin, nazywany również Szalonym Larkinem, przezwał Pierwszy i Jedyny Duchami Gaunta. Termin duchy miał w ich w przypadku dwa znaczenia. Pułkownik Kolm Corbeck w rozmowie z Gaunten powiedział, że jego decyzja opuszczenia tanich zrobiła z nich duchy, odległe echa. Drugie znaczenie odnosiło się do ich wyjątkowych umiejętności skradania się i przeprowadzania zwiadu, dzięki którym ludzie Gaunta przypominali duchy na polu bitwy. Wspomagają ich w tym ich specjalne płaszcze maskujące, dzięki którym mogą przemierzać trudny teren szybciej i w pełnym ukryciu przed wzrokiem wroga. Duchy zaskarbiły sobie silną reputację po licznych zwycięstwach w trakcie Krucjaty światów sabat, w szczególności się, e, e, sławili się zaś w trakcie obrony Werwunheim, w świątyni Be Beati, na planecie Hagia oraz na Herodorze. Niestety ich sukcesy wiązały się z wieloma napotykanymi przez regiment przeszkodami. Pierwszy jedyny wiele razy ponosił ciężkie, trudne do szybkiego uzupełnienia straty. Jednak dzięki dwóm sporym akcjom rekrutacyjnym w trakcie wcielenia mieszkańców Werwunheimu oraz gwardzistów z 81. Beladońskiego problem strat koniec końców udało się zażegnać. Pierwszy i jedyny jest znany przede wszystkim za swojego udziału w krucjacie mającej swój początek w 755 roku 41. milenium. Doświadczenie duchów Przeprowadzaniu tajnych operacji było kluczowe w walkach o wyzwolenie licznych światów na drodze krucjaty. Niestety rywalizacja między pierwszym, a jedynym, e, pierwszym i jedynym oraz kilkoma bardziej znanymi w imperium regimentami, jak choćby z jantyńskimi patrycjuszami, patrycjuszami oraz błękitnokrwistymi z Wolpą, łączyła się z pewnym ryzykiem dla ludzi Gaunta. Regiment ponosił ciężkie straty w trakcie pierwszych operacji, włączając to bezsensowną śmierć 300 gwardzistów w incydencie sojuszniczego ognia pod bramą wodną Voltis. Ciężkie straty miały również miejsce w trakcie podbicia świata kuźni Fortis Binary. To do czasu mm, desantu duchów na Montax ich regiment liczył sobie zaledwie półtora tysiąca ludzi. Straty poniesione na Montax oraz w trakcie późniejszej operacji na Vergast zostały uzupełnione poprzez wcielenie rekrutów ze zniszczonego Werwunheim. Po zniszczeniu Tanit duchom Gauta odebrano możliwość uzupełniania strat poprzez rekrutowanie mieszkańców swojego rodzimego świata. Zamiast tego nowe duchy rekrutowano w trakcie trwania Krucjaty na odbitych przez jej siły planetach. Pod koniec oblężenia Werwunheim, Werwunch, to mega miasto, było już zrównane z ziemią, a jego pozbawieni dachów nad głową mieszkańcy otrzymali szansę na dołączenie do Imperialnej Gwardii na mocy Aktu Pociechy, tamtego dnia po raz pierwszy w krótkiej historii regimentu, jego szeregi zostały zasilone nie tylko przez mężczyzn, ale i przez kobiety. Z tego co pamiętam, to tej właśnie ta książka to tam było dużo, dużo kultystów, chyba chaosu, jakoś tak tam było. To była chyba jedna z lepszych. Książek, pierwszych tych kilku części, które, e, które, które czytałem. Bardzo fajnie tam wszystko było opisane. E, kilka z nowo powołanych kobiet szybko zyskało reputację najlepszych snajperów w regimencie. W czasie, gdy e, pułkownik Gaunt i mały oddział jego elitarnych gwardzistów przebywali na Gereon, gdzie przez 18 solarnych miesięcy walczyli z siłami chaosu, jego regiment pozostał. Bez starszego oficera dowodzącego, zgodnie z odgórną decyzją sztabu, pierwszy i jedyny został połączony z beladońskim 81. Regimentem Zwiadowczym oraz otrzymał nowego oficera dowodzącego, pułkownika Luciana Wildera. Po połączeniu obu regimentów w jeden, struktura organizacyjna pierwszego i jedynego uległa zmianie. Najbardziej zauważalna zmiana dotyczyła jednak samej nazwy regimentu, która zmieniła się na jeden łamane na 81. Regiment. Pomniejsze zmiany dotyczyły kompanii regimentu, które przyjęły desygnację alfabetyczną w miejsce numerycznej oraz nowego wymuszonego napływem nowych rekrutów podziału kulturowego. Gwardziści podzielili się na trzy grupy etniczne: tanicką, vergalską e, i beladońską. Sam gaunt został oficjalnie pozbawiony dowództwa nad regimentem i przeniesiony na Fortis Binary, ważny dla sektora Sabat. Eee, świat kuźni, na którym miał pełnić rolę oficera politycznego. Mając dostęp do tajnych informacji sztabowych, na podstawie raportów i informacji na temat starć Astra Militarum z siłami chaosu, zdołał on ustalić, że miejsca ostatnich starć gwardii z arcywrogiem na Sparsehead Mons mogą mieć coś wspólnego z ukrywanymi tam artefaktami chaosu. Zgromadziwszy odpowiednie dowody na poparcie swojej tezy, Gaunt skontaktował się z oddziałem, który towarzyszył mu na Gereonie i dzięki ich pomocy zdołał dowiedzieć się, że te rzekome artefakty były jedynie marchewką na kiju trzymanym przez arcywroga. Przeciwnik szykował zasadzkę na siły krucjaty. Koniec końców Gaunt został zjednoczony ze swoim regimentem, a dzięki zgromadzonym dowodom zdołał przekonać sztab do wycofania się. Mm, sił Astra Militarum ze Sparsche Mons dla duchów Gaunta było, było to jednak niemal za późno. Jego ludzie zostali związani w desperackiej walce o przetrwanie na tyłach wycofujących się oddziałów. Ich walka była wyjątkowo rozpaczliwa, jako iż walczyli nie tylko z krwiożerczymi sługami Mrocznych Bogów, ale i z samym czasem. Rozkazy zbombardowania całego regionu przy pomocy dział Okrętów Marynarki zostały już wydane, a ich kapitanom pozostało już tylko odliczanie do zera. Tylko dzięki heroicznemu poświęceniu pułkownika Wildera, nowego komisarza regimentu oraz beladońskiej pierwszej kompanii, którzy zatrzymali wroga walką do samego końca, pierwszy 81. regiment zdołał przetrwać jako całość. Na krótko przed śmiercią, w swoim ostatnim komunikacie radiowym, pułkownik zrzekł się władzy nad regimentem i przekazał ją Gauntowi. Po tych wydarzeniach, Gaunt przywrócił regimentowi jego starą nazwę, struktura organizacyjna pierwszego i jedynego została zreformowana, tak by taniccy, wergalscy i beladońscy mogli się ze sobą w pełni zintegrować. Na dodatek każda z grup etnicznych regimentu miała od teraz swojego reprezentanta w sztabie dowodzenia formacji. Byli to major Rony Stanit, major Colea z Vergast i major Caskeville z Beladonu. I tyle, jeśli chodzi o pierwszą część artykułu, pierwszego i jedynego stanic. następny będą najważniejsze, najważniejsze bitwy oraz no, najważniejsze bitwy. Dużo jest tych tam bitew, tak więc e, mam nadzieję, że słyszymy się całkiem niedługo w dosyć, w bardzo interesu, nie w dosyć, tylko w bardzo interesującym artykule. Trzymajcie się i do następnego razu, cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.